Wybór tego budynku do rewitalizacji był związany z akcesem do programu Miasto Kamienic Łódzkiej Spółki Infrastrukturalnej, poszukującej nowej, wygodniejszej i reprezentacyjnej siedziby.
Łódzka Spółka Infrastrukturalna pozostawała jako chyba jedyny podmiot, panie dyrektorze gminny, który, który nie miał własnej siedziby, dwie lokalizacje, problemy lokalowe, nie mieściliśmy się.
A przeszłość obiekt ma ciekawą, kręcono tu między innymi film Kingsajz. Po rewitalizacji znajdzie się tu nie tylko przestrzeń na biura.
To nie jest tylko budynek. Uda nam się zorganizować też taką modelową, modelowy przykład Centrum Eko, Eko-Hydroedukacji.
Mamy nadzieję, że na najbliższej sesji Rady Miejskiej radni jednogłośnie przegłosują przekazanie tej kamienicy razem z dokumentacją projektową dla Łódzkiej Spółki Infrastrukturalnej.
Na razie wygląda na to, że projekt przyniesie same korzyści. Gmina nie będzie asygnowała środków z budżetu, a jednocześnie będzie właścicielem odrestaurowanego obiektu. Spółka sfinalizuje remont i zagospodarowanie działki, ale zyska siedzibę i zaoszczędzi na wynajmie. Jeżeli radni wyrażą zgodę, władze Łódzkiej Spółki Infrastrukturalnej planują zakończyć inwestycje w przyszłym roku.